Halo, halo, dobry wieczór Państwu. Mam nadzieję, że nas widać i mam nadzieję, że nas słychać. Witam serdecznie. Dzisiaj przed nami bardzo ważny pojedynek w lidze pierwszej, w zasadzie hit Speed Car Lublin kontra Adis Gorzów Speedway Team. To pojedynek drużyn, które w tym momencie są na czele tabeli pierwszej ligi 51. sezonu. Jeżeli chodzi właśnie o tabelę ligową, aktualnie Adis Gorzów Speedway Team na miejscu pierwszym po 6 kolejkach, 9 punktów, 4 zwycięstwa, remis i jedna porażka. Dodatni oczywiście bilans małych punktów. Na miejscu drugim drużyna z Lublina, Speed Car Lublin, która zgromadziła do tej pory 8 punktów, 4 zwycięstwa, 2 porażki, plus 5 na koncie. No więc no prawdziwy hit, prawdziwy szlagier tego 51. sezonu. Jeszcze do niedawna drużyna Speed Car Lublin była na pierwszym miejscu po 4, po 5 chyba kolejkach, natomiast po tej ostatniej kolejce straciła to prowadzenie właśnie na rzecz doświadczonego menadżera Adisa z Gorzowa. Oczywiście pozdrawiamy Jospena, pozdrawiamy Adisa. Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich widzów, którzy zdecydowali się zobaczyć ten pojedynek albo wysłuchać tą relację live na żywo. Jeżeli chodzi o drużyny, o tą dzisiejszą szóstą, siódmą kolejkę, przepraszam, bo to jest, nie, tak, siódma kolejka, czyli kończymy tą pierwszą rundę. W piątek zaczniemy rundę rewanżową. Do tej pory zakończył się pojedynek Bandycki Klub Nowa Huta Ninja z remis 4-5, 4-5, a o 20:30 dwa mecze KSG Górnik, Speedway Team Węgli i Speed Car Lublin, Adis Gorzów Speedway Team. I właśnie na tym meczu jesteśmy. A więc przenieśmy się do Lublina, taśma w górę i bieg pierwszy, czyli to nasze powitanie w grze, a w zasadzie jesteśmy już po biegu pierwszym 5-1, a więc przepraszam, lekko przysnąłem. Drużyna gospodarzy w biegu pierwszym, Rudzki, Adams ogrywają Żelazko i Bogusława Hancocka 5-1. A więc mocne otwarcie gospodarzy. Zresztą zawsze gospodarze na początku meczu starają się naprawdę dołożyć wszelkich starań, aby wygrać ten pojedynek. No ale przed nami bieg juniorów, a w nim Krzysztof Loman i Antoni Prucnal kontra Przemysław Piosicki i Konrad Szymura. Zobaczymy, czy juniorzy Speed Caru Lublin, czy może juniorzy Adis Gorzów Speedway Team okażą się lepsi. Na razie 5-1 po pierwszym biegu, bardzo wyrównanym biegu, ale jest kontra i ze strony gości. W tym momencie Loman i Prucnal ogrywają 5-1, pięknie pojechali parą, ale też w kontakcie z nimi Piosicki i Szymura. W zasadzie zawodnicy gospodarzy przegrali start i już było im bardzo trudno, aby nadrobić tą stratę na trasie. A więc mecz nabrał fajnego tempa 5-1, 1-5, a więc no, Liczymy, życzymy sobie, aby to był mecz, w którym będzie cios za cios. Bieg numer 3, a w nim po stronie gospodarzy Miron Bewicz z pola pierwszego w kasku czerwonym, w kasku niebieskim z pola trzeciego Sebastian Brun. Para gości to z pola drugiego w kasku żółtym Krystian Cegielski i z pola czwartego Łukasz Psionka w kasku białym. Jak do tej pory można powiedzieć, że drużyna Adis Gorzów Speedway Team to na pewno multimedalista Speedway Managera, natomiast Speed Car Lublin, do tego sobie jeszcze przejdziemy, może będzie czas, aby pokazać obie te drużyny, bo Speed Car Lublin to drużyna, która bodaj trzeci sezon jedzie w pierwszej lidze. No i mamy widowisko 5-1 znowu dla gospodarzy. Bewicz i Brun ogrywają Cegielskiego i Psionkę, ale proszę zwrócić uwagę, od początku tego pojedynku, od początku tego meczu naprawdę nieduże różnice czasowe. Wszyscy zawodnicy w kontakcie, a więc można założyć, że obie ekipy są dobrze spasowane do toru, no, zwłaszcza drużyna gości, no bo drużyna gospodarzy naturalnie powinna być do tego toru dobrze przygotowana i dobrze spasowana. No i przed nami bieg numer 4. Gospodarze w składzie Konrad Szymura junior i Marek Pyka jako senior, bo ten bieg właśnie czwarty to pary senior i junior. Natomiast po stronie gości z pola czwartego pojedzie Paweł Chlip, gwiazda zespołu Adisa, a z pola drugiego Antoni Prucnal. No więc ciekawe, czy zostanie pokonany Paweł Chlip, który ze średnią powyżej bodaj 2,8 w tym momencie jest najlepiej punktującym zawodnikiem pierwszej ligi Speedway Manager. Zresztą już od wielu sezonów. 3-3 w tym biegu, a więc wygrywa Paweł Chlip. Na miejscu drugim Marek Pyka z no jednak znaczną stratą. Natomiast pomiędzy juniorami Szymurą i Prucnalem prawdziwa walka. Tasowali się na trasie, prowadził Prucnal, potem Szymura. Ostatecznie to Szymura, czyli zawodnik gospodarzy, przywozi jeden punkt z bonusem. Mamy 3-3 i po pierwszej serii, po czterech biegach 14-10 dla gospodarzy. W międzyczasie może przenieśmy się i zobaczmy sobie właśnie sylwetkę poszczególnych drużyn. Tutaj mamy jeszcze składy, ale chyba nie będzie czasu, żeby ich w tym momencie przeczytać. Drużyna właśnie Speed Caru Lublin, no kilka ładnych, kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt sezonów, można powiedzieć, w Speedway Manager. I o ile się nie mylę, to właśnie przez ostatnie, no nie, trzy sezony, w zasadzie to jest trzeci sezon dla Jospena, jeżeli chodzi o pierwszą ligę, ale ta drużyna w czubie, czyli w tak zwanych topowych ligach 1-3 bardzo często gości i raczej tych lig stara się nie opuszczać. Dobra, a więc wróćmy do tego, co dzieje się w biegu piątym, bo w biegu piątym mamy defekt Sebastiana Bruna i 4-2 wygrany bieg dla gości. 3 punkty Kuba Żelazko, Bogusław Henkok, jeden punkt, na miejscu drugim Miron Bewicz, no gonił Kubę Żelazko, a w zasadzie był cały czas z nim w kontakcie, ale po porównaniu toru nie był w stanie wyprzedzić zawodnika gości, a więc 4-2 dla Adisa w biegu piątym i 16-14 prowadzą gospodarze.
Bieg numer 6, Paweł Chlip i Felix Nazimek z rezerwy zwykłej pojawi się na czwartym polu w kasku białym. Paweł Chlip pole drugie, kask żółty, kontra para gospodarzy Kacper Adams, gwiazda zespołu Speedcaru Lublin i Konrad Rudzki. Kacper Adams to chyba, znaczy raczej na pewno najlepiej punktujący zawodnik w tym momencie w drużynie Speedcaru Lublin, aczkolwiek tutaj też Marek Pyka jest gwiazdą tego zespołu. No więc zapowiada się nam bardzo emocjonujący pojedynek. Póki co mamy tylko jeden remis w pięciu biegach. Zobaczymy, jak zakończy się nam bieg numer 6. Rudzki, Adams kontra Chlip i Nazimek. 4-2 dla gospodarzy, a więc kontrują. Świetnie, pięknie, bardzo ładny pojedynek, naprawdę super. Tym razem Paweł Chlip został pokonany. Kacper Adams pokazuje, że on rządzi na własnym torze i on jest tutaj gospodarzem. Pomiędzy Rudzkim w zasadzie ani Rudzki, ani Nazimek nie nawiązali większej walki do prowadzącej dwójki, natomiast pomiędzy tymi zawodnikami była też spora różnica. Co prawda Konrad Rudzki próbował podgryzać Pawła Chliba, nie da się ukryć, ale Paweł Chlip obronił drugą pozycję. Po sześciu biegach 20-16 prowadzą gospodarze. No i przed nami bieg numer 7, a w nim Marek Pyka i Przemysław Piosicki, to para gospodarzy. Marek Pyka w kasku czerwonym z pola drugiego, w kasku niebieskim z pola czwartego Przemysław Piosicki. Goście to w kasku żółtym z pola pierwszego Krystian Cegielski i z pola trzeciego w kasku białym Łukasz Psionka. Jak na razie można powiedzieć, że pole pierwsze no nie daje handicapu. Jak sobie patrzymy na bieg szósty, piąty i czwarty, tam zawodnicy przywozili maksymalnie jeden punkt. A więc czy tym razem pole pierwsze zostanie odmienione? No i dwa punkty Krystian Cegielski. 3-3 w tym biegu siódmym, dlatego że zwycięstwo odnosi Marek Pyka. Na miejscu trzecim Łukasz Psionka, ostatnie miejsce Przemysław Piosicki. 3-3 w tym biegu, a więc 23-19 po siedmiu biegach. Mamy emocje, bardzo fajnie. W tym momencie już trochę większe różnice czasowe pomiędzy tymi zawodnikami, więc pewnie zmieniają ustawienia, pewnie mieszają i szukają jak najbardziej optymalnego dopasowania do tego toru, ale póki co 23-19 prowadzi drużyna gospodarzy. I kończymy drugą serię startów, a w biegu numer 8 z pola pierwszego w kasku żółtym Antoni Prucnal, z pola drugiego w kasku czerwonym Konrad Szymura, z pola trzeciego w kasku białym Bogusław Hancock i z pola czwartego w kasku niebieskim Kacper Adams. Prucnal Hancock kontra Szymura, Adams. Bieg numer 8 przy stanie 23-19 dla drużyny Speedcaru Lublin. No jeżeli Speedcar Lublin wygra ten dzisiejszy mecz, automatycznie będzie liderem. 4-2 w biegu ósmym zwycięstwo odnosi Adams, na miejscu drugim Hancock, trzeci Prucnal, przepraszam, Szymura i czwarty Prucnal. 4-2, 27-21, a więc drużyna gości może już w tym momencie robić rezerwy taktyczne. Ale czy zdecyduje się na to menadżer Adis? W biegu dziewiątym typuje, no ewentualnie za juniora, bo no Paweł Chlip no to gwiazda sama w sobie. Paweł Chlip pojedzie tym razem z pola pierwszego, z trudnego pola, jak się dzisiaj okazuje. Krystian Cegielski przywiózł z niego dwa punkty, ale w kolejnym biegu Antoni Prucnal 0. Co prawda junior, no ale mimo wszystko.
A więc w biegu dziewiątym Chlip z pola pierwszego, z pola drugiego Miron Bewicz, z pola trzeciego Krzysztof Loman i z pola czwartego Sebastian Brun. Chlip, Loman kontra Bewicz, Brun. Rozpoczynamy serię trzecią, bieg dziewiąty przy stanie 27-21 dla Speed Caru Lublin. Gospodarze prowadzą już 6 punktami, ale zakładam, że menadżer gości nie zostawi tak tej sprawy i na pewno będzie ta rywalizacja jeszcze bardziej zacięta. Ale proszę, co się dzieje? Gospodarze idą za ciosem. Trzecią serię startów rozpoczynają od zwycięstwa 4-2 i 31-23 w tym momencie Speed Car Lublin prowadzi z Adisem. No, można powiedzieć, że dość niespodziewane pewne prowadzenie gospodarzy. Oczywiście losy meczu tutaj mogą się jeszcze odmienić i znamy takie przypadki. No właśnie, bo w biegu dziesiątym już mamy podgląd. Paweł Chlip pojedzie z rezerwy taktycznej wspólnie z Krystianem Cegielskim. Przeciwko nim Kacper Adams i Konrad Rudzki. Czy Kacper Adams, który już dzisiaj raz pokonał Pawła Chliba, pokona go po raz kolejny? Zwróćmy uwagę, że znowu z pola pierwszego pojedzie Paweł Chlip. W poprzednim biegu przyjechał na drugim miejscu, a więc jest to trudne pole w tym dzisiejszym meczu. No nie daje ono jakichś wybitnych punktów póki co. Czy para gości to odmieni? Bieg dziesiąty, Chlip Cegielski kontra Adams Rudzki przy stanie 31-23 dla gospodarzy. I bieg numer 10, 3-3, a więc tym razem po raz kolejny Kacper Adams ogrywa Pawła Chliba, a więc to pole pierwsze nadal trudne i nie daje tego handicapu. Miejsce trzecie dla Krystiana Cegielskiego, czwarty Konrad Rudzki, a więc gospodarze bronią swojej przewagi 34-26, 12-punktowe prowadzenie, no mocne prowadzenie, mocna zaliczka przed ewentualnym rewanżem, aczkolwiek przed nami, no spokojnie, w sumie jeszcze 5 biegów, a więc wiele się tutaj może wydarzyć. Chociażby nawet na swoim przykładzie mogę powiedzieć, że w dniu dzisiejszym w meczu zmiana taktyki, dokładnie zmiana taktyki spowodowała, że no zawodnicy nagle w tej drugiej części zawodów się odmienili. Znaczy no nie nagle, ale po prostu się obudzili. A przed nami bieg 11, a w nim Marek Pyka i Przemysław Piosicki kontra Kuba Żelazko i Bogusław Henkok. Bieg numer 11 przy stanie 34-26 dla drużyny gospodarzy. Witam serdecznie wszystkich widzów, pozdrawiam serdecznie. Nie jestem w stanie pisać, mam nadzieję, że zrobi to za mnie pozioma. Może jakaś ankieta, kto wygra ten mecz, Speed Car Lublin czy Adis Gorzów Speedway Team. Zaraz się o tym przekonamy, bo po biegu 11 mamy gospodarze odrabiają straty 36-30. Przepraszam, pomyliłem się, 34-26 to była różnica 8-punktowa, a nie 12. W każdym razie w biegu 11 zwycięstwo Kuba Żelazko, na miejscu drugim Marek Pyka, no niemal równo wpadli na kreskę. Naprawdę były tutaj bardzo duże emocje w tym biegu, bardzo dużo mijanek pomiędzy tymi zawodnikami. Do tego wszystkiego próbował włączyć się jeszcze Bogusław Henkok, no ale ostatecznie przyjechał na miejscu trzecim, Przemysław Piosicki junior na miejscu czwartym. Po 11 biegach 36-30 Prowadzą gospodarze, pomimo że przegrali w tym 11 biegu 2-4. Nadal menadżer gości może robić rezerwy taktyczne. Czy się na to zdecyduje? Nie zdecydował się. W biegu 12 mamy remis 3-3, a więc 39-33 prowadzi drużyna Speed Caru Lublin. Bieg numer 12 wygrywa Sebastian Brun, na miejscu drugim Krzysztof Cegielski, trzeci Krzysztof Loman i czwarty Konrad Szymura. A więc mamy równanie toru, przed nami, no myślę, że kwintesencja meczy w Speedway Manager, a więc bieg 13, 14 i ostatni 15 nominowany. Na pewno emocji tutaj nie zabraknie, zwłaszcza że w 13 biegu pod taśmą same kozaki. Z pola pierwszego w kasku żółtym Kuba Żelazko, z pola drugiego Konrad Rudzki w kasku czerwonym, w kasku białym Paweł Chlip, z pola trzeciego i Marek Pyka w kasku czerwonym z pola czwartego. Ale tutaj będzie na pewno prawdziwa jazda. Obstawiam 3-3, tak po prostu strzelam, że takim biegiem zakończy się ten pojedynek, bo trudno tutaj wskazać faworyta, zwłaszcza że Paweł Chlip, no, na którego można byłoby powiedzieć, że powinien wygrywać więcej tych biegów, póki co na razie nie znalazł na przykład recepty na Kacpra Adamsa. Bieg numer 13, 5-1, ale cios wyprowadzają gospodarze Żelazko i Chlip, no niestety nie byli w stanie zbytnio nawiązać walki z Markiem Pyką, który uciekł na miejsce pierwsze, a na trasie Konrad Rudzki objeżdża Pawła Chliba. 5-1, 44-34 i no chyba tylko cud, jakieś zera i literki mogłyby uratować drużynę gości przed porażką. Natomiast w biegu 14 będzie Joker. Paweł Chlib jako Joker wystąpi wspólnie z Antonim Prucnalem jako juniorem kontra Maciej Lornicz z rezerwy zwykłej. Tutaj Jospen go wprowadza na pole pierwsze, no i z pola trzeciego Miron Bewicz. Nie zwróciłem uwagi na to, ale w biegu 12 Sebastian Brun z pola pierwszego przywozi trójkę. To jest chyba jedyna trójka z tego pola w meczu dzisiejszym. A więc bieg 14 Lornicz, Bewicz kontra Chlip i Prucnal. Chlip jedzie jako joker, a więc będzie miał dzisiaj 7 startów. 44-34 prowadzi drużyna Speed Car Lublin. Przegrywają bieg 14, wygrywa Paweł Chlip. Przełamał tą gorszą passę, można powiedzieć, w tym dzisiejszym meczu. Na miejscu drugim Miron Bewicz, trzeci Antoni Prucnal i na miejscu czwartym Maciej Lornicz. 2-4 albo 4-2 wygrywają goście ten bieg i w tym momencie Speed Car Lublin prowadzi 46-38. Na pewno Jospen już wygrał ten mecz. Gratulujemy zwycięstwa Jospen. Natomiast przed nami ostatni bieg, tak zwana, cytując klasyka, truskaweczka na torcie. Z pola pierwszego w kasku czerwonym Kacper Adams, z pola drugiego w kasku żółtym Paweł Chlip, z pola trzeciego w kasku niebieskim Marek Pyka i w kasku białym z pola czwartego Kuba Żelazko. Jest zmiana, wprowadza w biegu 15 menadżer gospodarzy Mirona Bewicza, a więc Bewicz Pyka kontra Chlib i Żelazko. Ja osobiście bym chyba zostawił Adamsa, dlatego że miał dzisiaj patent na Pawła Chliba, no, ale zobaczymy, jak się potoczy ten bieg. Oczywiście menadżer Jospen wie na pewno lepiej, menadżer Speed Caru Lublin. Koniec meczu. 5-1 w ostatnim biegu wygrywa Speed Car Lublin. BVG Pyka, gratuluję Jospen, zwracam honor, nie było tematu absolutnie Adamsa. Ogrywają Chliba i Żelazko. 51-39 zwycięża Speed Car Lublin. Wygrywa Speed Car Lublin w meczu z Adis Gorzów Speedway Team. Szanowni menadżerowie, a więc dziękuję bardzo za tą relację, dziękuję, że byliście z nami. Oczywiście, jeżeli ta relacja Wam się podobała, prośba o lajka, o subskrypcję, o udostępnienie. Mam nadzieję, że jeszcze niebawem spotkamy się na kolejnym live'ie, na kolejnym hicie w Speedway Manager. Tymczasem dzięki za uwagę, do zobaczenia.